Każdy, kto inwestował, inwestuje albo interesuje się tematem, wie, że każda nasza decyzja w zakresie finansów niesie za sobą ryzyko. Nawet jeżeli trzymamy sto procent naszych środków na lokacie w największym banku w Polsce, i tak ryzykujemy. Albo ryzykujemy tym, że przyjdzie kiedyś hiperinflacja i stracimy praktycznie całość naszych środków, albo ryzykujemy, że w długim okresie regularnie, stopniowo wartość, siła nabywcza naszych pieniędzy będzie spadać. Jeżeli chodzi o ten film, chciałbym tylko krótko powiedzieć, że będzie on dotyczył tego, jak, z jakimi ryzykami wiążą się poszczególne klasy aktywów, te podstawowe, oraz będzie dotyczył tego, jak ograniczyć ryzyko przy takim naprawdę bardzo długoterminowym budowaniu naszego portfela, czy szerzej naszego całego majątku. Tutaj widzimy, jeżeli chodzi o ten obrazek, widzimy, można to określić na dwa sposoby. Albo widzimy to, jak mocno spadała siła nabywcza dolara na przestrzeni ponad stu lat, albo widzimy to, jak dużo dolara dodrukowano. Ale problem, można spojrzeć na ten problem na dwa sposoby, ale dotyczy on tego samego, czyli tego, że ogólnie siła nabywcza i wartość pieniądza w długim okresie w systemie monetarnym, w którym żyjemy, spada. Jako że nasz majątek składa się najczęściej z kilku składników, pomyślmy o tym, jakie niosą ze sobą ryzyka poszczególne z nich. Pierwszym aktywem, które posiada w uproszczeniu każdy Polak i stanowi około sześćdziesiąt procent aktywów finansowych Polaków w ogóle, jest gotówka. I czy się komuś podoba, czy nie, to trzymając całość naszych odności, całość naszych oszczędności w gotówce, też spekulujemy. Mianowicie spekulujemy, że nic się nie wydarzy w okresie, kiedy mamy całość oszczędności trzymanych w ten sposób. Rozróżnijmy dwie sytuacje. W pierwszej sytuacji trzymamy pieniądze w skarpecie, czyli po prostu fizycznie trzymamy gotówkę w, w domu, czy też po prostu przy sobie. W każdym razie w, w ten sposób. W tej sytuacji jest to w ogóle najgorsza z możliwych, ponieważ po pierwsze nie mamy żadnych odsetek od trzymanego na depozycie, od trzymanej na depozycie gotówki. Po drugie, taka gotówka jest najbardziej narażona na na taki wypadek jak, jak narażenie się na kradzież, ponieważ gotówka jest takim aktywem, który będzie rozumiał każdy złodziej. To jest pierwsza rzecz, ale druga, nie mniej ważna jest taka, że z wydaniem ukradzionej gotówki nie ma praktycznie żadnego problemu. W odróżnieniu na przykład do tego, jak, jak wygląda płatność kartą płatniczą, ponieważ jeżeli złodziej będzie chciał dokonać trochę większej płatności, to zostanie poproszony o PIN. Ponadto kartę możemy zdalnie łatwo zablokować. Przy kradzieży gotówki, w chwili jak, że tak powiem, złodziej oddala się od nas, my już nie mamy nad nią żadnej kontroli. I trzymanie, oprócz tego, że może w ogóle zostać być, mogła, taka gotówka mogłaby zostać ukradziona, trzymanie gotówki w skarpecie, tak jak to określiliśmy, to praktycznie pewna strata. I generalnie nie ma zbyt wielu zalet trzymania środków w ten sposób. Moim zdaniem ulokowanie w skarpetę jednego procenta majątku, żeby w razie czego mieć dostęp do szybkiej gotówki, absolutnie wystarczy. Bardziej sensownym rozwiązaniem jest trzymanie gotówki na lokacie lub koncie oszczędnościowym w banku. Po pierwsze, odchodzi problem tego, że taka, takie, taka, takie środki mogą tak łatwo zostać nam ukradzione. Ponadto mamy ochronę Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, jeżeli taki bank by zbankrutował. I następna kwestia to są odsetki, które dostajemy za trzymanie środków właśnie na lokacie lub koncie oszczędnościowym. Wiadomo, że sytuacje są różne, ale generalnie im wyższe stopy procentowe, tym większa jest, więcej dostaniemy na, na koncie oszczędnościowym lub lokacie. Jeżeli chodzi o ryzyka, to takie też niestety istnieją. Ryzykiem jest to, że bank może upaść. Tak jak wspomniałem, środki są chronione gwarancją B F G do stu tysięcy euro, ale weźmy pod uwagę, że w wolnej Polsce, czyli po osiemdziesiątym dziewiątym roku, duże banki nigdy jeszcze nie upadały, więc taki naprawdę negatywny scenariusz wypłaty środków z B F G nigdy nie został przetestowany. Oczywiście mamy nadzieję, że takiego, taki scenariusz nigdy się nie zmaterializuje, ale nie mamy co do tego żadnej pewności.
Co do jeszcze odsetek z depozytu czy konta oszczędnościowego, to musimy wiedzieć, że w przypadku gdyby pojawiła się hiperinflacja, nie zostaną nasze środki uchronione przed, przed utratą swojej wartości. Więc tutaj jest to po prostu ograniczenie ryzyka te, ryzyk tych samych, które dotyczą nas przy trzymaniu gotówki w skarpecie, ale dalej te, na te ryzyka jesteśmy narażeni. Podsumowując, gotówka w naszym systemie walutowym traci na sile nabywczej, ponieważ jej ilość stale się zwiększa. Dolar, który jest główną walutą rezerwową świata, zdewaluował się bardzo mocno, a przykłady słabszych walut są takie, że traciły swoją siłę nabywczą jeszcze szybciej od dolara. I żeby dać w tej kwestii jeszcze obrazowy przykład, to dom przed pierwszą wojną światową, ponad sto lat temu, kosztował w Stanach Zjednoczonych około trzy tysiące dolarów. trzy tysiące dolarów, czyli tyle, ile dzisiaj wynosi, jak na amerykańskie warunki, to dosyć niska miesięczna pensja pracownika. To myślę, że najlepiej obrazuje, jak mocno dolar stracił na wartości w tym czasie. Przejdźmy do następnego, następnego składnika aktywów większości Polaków, bo nieruchomości są posiadane inaczej. Własnościową nieruchomość w postaci domu, mieszkania lub działki, lub też w postaci nieruchomości małżonka, z którym Polacy, Polak taki z przykładu zamieszkuje, posiada aż osiemdziesiąt procent Polaków. To, że jest tyle, tak duży udział własność, własnościowych mieszkań w rynku, sprawia, że generalnie nieruchomości są lubiane przez Polaków i dobrze rozumiane, a także płynne na tyle, na ile mogą być płynne nieruchomości, które często kosztują po kilkaset tysięcy, a nawet więcej złotych. Polacy oczywiście lubią też to, że jest to aktywo fizyczne i generalnie w przeszłości dobrze chroniło przed inflacją. Ale ma też ryzyka, których warto być świadomym. Wspomniałem, że są to dosyć płynne aktywa, aczkolwiek one są płynne na tle nieruchomości w in-, z innych krajów. W Polsce, yy, no, przepraszam, w, nieruchomości w Polsce są na tle nieruchomości z innych krajów dosyć płynne, ale na tle innych aktywów sprawa nie wygląda już w ten sposób, ponieważ jeżeli na przykład chcemy sprzedać akcje, które są notowane na rynku w, na giełdzie papierów wartościowych, weźmy tutaj w przykładzie, to musi to być, muszą być spełnione takie warunki, że musi być dzień sesyjny i musimy złożyć zlecenie. Ono jest praktycznie, pomijając jakieś bardziej ekstremalne przykłady, praktycznie od razu realizowane. W przypadku nieruchomości okres od kiedy podejmujemy decyzję, że chcemy sprzedać nieruchomość, do momentu, kiedy mamy dostęp do całości środków, które zostały wypłacone na poczet tej nieruchomości, trwa najczęściej, ale właściwie to minimum kilka miesięcy. Możemy sprzedać nieruchomość szybciej, w kilka dni, jeżeli znajdziemy kupującego gotówkowego, ale musimy wtedy, musimy wtedy być świadomi tego, że inwestor gotówkowy będzie oczekiwał ceny niższej niż cena rynkowa. No więc mamy do wyboru albo długi czas sprzedaży, albo, albo taką sytuację, że musimy schodzić z ceny poniżej ceny rynkowej. Inną kwestią jest, są takie nieruchomości, które y, można uznawać za niesprzedawalne często. Y, Są to na przykład bardzo duże, kilkusetmetrowe domy na wsi, których wartość odtworzeniowa jest tak duża, że właściciele nie chcą schodzić z ceny, a przez to, że taka nieruchomość ma bardzo wysokie koszty utrzymania, ogrzewania, a lokalizacja jest dyskusyjna, to kupiec może nie znaleźć się przez wiele lat albo nigdy, ponieważ w międzyczasie zamieszkiwana nieruchomość, niezamieszkiwana, przepraszam, nieruchomość zapuści się tak mocno, że jej gruntowny remont będzie zadaniem bezsensownym ze względu na koszt. A więc niska płynność, ale kogoś może nie interesować płynność, ponieważ chce z nieruchomości czerpać stałe dochody, trzymać ją do końca życia i przekazać ją swoim wnukom. Tutaj też pojawia się problem, ponieważ w Polsce prawo chroni niechcianych lokatorów. Oczywiście jest to problem z perspektywy posiadacza mieszkań, bo z perspektywy lokatorów pewnie to jest pozytywne. Chociaż też niekonieczne, ponieważ ciężej jest wynająć fajne mieszkanie. Zgodnie z prawem wyegzekwowanie opuszczenia naszego mieszkania przez płacącego lokatora jest w każdym razie trudne, zawiłe, trwa długo i jeśli trafi się na zmotywowanego niepłacącego, to żadna umowa na najem okazjonalny nam nie pomoże. A jeśli właściciel nieruchomości będzie chciał być, że tak powiem, zbyt stanowczy, to sam może nagrabić sobie problemów z prawem. A tego nie chce raczej nikt.
Istnieje też opcja najmu krótkoterminowego, tylko że tutaj też pojawiają się problemy. Pierwszy z nich jest taki, że na wielu miastach na zachodzie Europy już wzięto się za ten problem i problem, no określam to jako problem, wzięto się na, za, za ten problem w ten sposób, że zakaza, zakazywano, zakazywano użytkowania takich serwisów jak na przykład booking kropka com, ponieważ lokalne społeczności po prostu nie chcą, żeby bloki mieszkalne przekształcały się w hotele. Inną ważną kwestią właśnie w najmie krótkoterminowym jest to, że, on, że najem krótkoterminowy wymaga dużo naszej uwagi i pracy, więc jeżeli mamy jedno mieszkanie, to może nie, ale jeżeli mamy już kilka takich mieszkań na najem krótkoterminowy, to posiadanie tych mieszkań przekształca się już w prowadzenie klasycznej działalności gospodarczej, a nie, nie jest to takie inwestowanie typowe, gdzie mamy czerpać dochody z tytułu posiadania kapitału. Czy ceny nieruchomości zawsze rosną? Oczywiście nie. Oczywiście też ze względu na inflacyjność zaszczepioną w naszym systemie monetarnym, ceny nominalne w długim okresie mają tendencję do wzrastania, ale bywają okresy, jak na przykład ostatni związany z okresem kryzysu dwa tysiące siódmy dwa tysiące dziewiąty, kiedy ceny nieruchomości skorygowane o inflację potrafiły spaść o kilkadziesiąt procent. Na wykresie ze strony inflation data kropka com, inflation data kropka com na niebiesko zaznaczono ceny domów, a na pomarańczowo ceny nieruchomości skorygowane o inflację. Wykres ten ładnie pokazuje, że realne ceny nieruchomości w historii, w historii nie zawsze chroniły przed inflacją. Trzeba jednak oddać, że okres dotyczy bardzo długiego okresu stu dwudziestu lat, więc ogólnie, biorąc pod uwagę tak długi okres, ceny względem inflacji były dosyć stabilne. A wstawiłem jeszcze tutaj, zaznaczę wykres dotyczący U S A, ponieważ w Polsce historia tego rynku trwa tak naprawdę dopiero trzydzieści parę lat. Nieruchomości i konta oszczędnościowe to składniki majątku powszechne i zdarzyć się może, że ktoś nie będzie świadomy, że można na nich w ogóle stracić. Ponieważ w przypadku gotówki jest tak, że no ktoś może myśleć sobie, że no wczoraj miałem sto złotych i dzisiaj mam sto złotych w portfelu, czyli, czyli nie straciłem. Tak? W przypadku nieruchomości ludzie znaczy nie ludzie, no, często po prostu osoby myślą, że <clears throat> to wynika też z historii wzrostu cen, że ceny nieruchomości tylko rosną, co też nie jest, nie jest do końca prawdą. Ale są takie aktywa jak na przykład akcje, które nie budzą wątpliwości co do tego, że są ryzykowne. Akcje w różnej formie, w tym w funduszach inwestycyjnych, stanowią mniej niż dziesięć procent aktywów finansowych Polaków. Ale mimo tego, że w ogólnej masie majątku Polaków jest to udział bardzo skromny, to zdążyły wypracować sobie złą sławę i wpływ na to ma nie tylko fakt, że jest to zmienne i dosyć ryzykowne aktywo, ale też polska branża inwestycyjna, która nie pomagała Polakom zarobić, ponieważ jeśli chodzi o E T F-y, to bardzo długo byliśmy krajem trzeciego świata, a aktualnie też pod tym względem nie jest zbyt dobrze. Klasyczne fundusze sprzedawane w bankach i biurach maklerskich są drogie, a były przez długi okres bardzo drogie, a też przez ostatnie lata nie przynosiły satysfakcjonujących stóp zwrotu. Głośne były różne afery związane z rynkiem, a na G P W mamy nadreprezentację spółek Skarbu Państwa, które są dojnymi krowami państwa i ciężko nie odnieść wrażenia, że są przechowywalnią dla osób związanych z władzą, która akurat jest w danym czasie. To wszystko zdecydowanie nie sprzyja inwestowaniu w akcje w Polsce. Ogólnie historia polskiej giełdy jest krótka, skup-, krótka, skupmy się więc na giełdzie amerykańskiej, która przeżyła więcej i lepiej można przestudiować jej historię. S and P pięćset wielokrotnie w swojej historii spadał o czterdzieści, pięćdziesiąt, a nawet więcej procent. Nawet taka legenda rynku jak Warren Buffett bodajże czterokrotnie w swojej karierze inwestycyjnej stracił co najmniej połowę swojego majątku. Właściwie nie wiem, czy stracił to dobre słowo, bo może bardziej przejściowo jego majątek zmniejszył swoją wycenę o około pięćdziesiąt i więcej procent co najmniej cztery razy. Musimy więc mieć świadomość ogólnie, że ryzyko inwestowania w akcje mimo nieograniczonego potencjału wzrostu jest znaczna. Znaczne. Podsumowując, każda nasza decyzja odnośnie tego, jak ulokujemy nasze środki, naszą gotówkę, nasze aktywa, każda niesie ze sobą ryzyko.
Nie chroni nas przed ryzykiem trzymania całości środków w banku. Więc co zrobić? Otóż są na to y, sposoby i jak działają te sposoby, wytłumaczę na przykładzie portfela, y, stałego portfela inwestycyjnego, który, który nie wiem, czy stosuję tak w pełni, ale na pewno jest znany ten portfel jako Marka Fabera. Portfel ten składa się w dwudziestu procentach, dwudziestu pięciu procentach z obligacji, w dwudziestu pięciu procentach z akcji, w dwudziestu pięciu procentach z rejtów, czyli też z akcji inwestujących w spółki nieruchomościowe i w dwudziestu pięciu procentach ze złota. Widzimy, że, czyli widzimy, że mamy tutaj na trzy cztery aktywa podział naszego portfela, co wiąże się z tym, że ryzyko całkowitej, całkowitego kolapsu na którymś, na którymś z tych poszczególnych aktywów no jest kompensowane tym, że nie ryzykujemy wtedy kolapsem na całkowitym portfela, tylko na tej pojedynczej klasie aktywów. Chociaż też trzeba wziąć pod uwagę hipotetycznie, gdyby akcje spadły o dziewięćdziesiąt parę procent, to ciężko sobie wyobrazić, co wtedy dzieje się z gotówką czy z, ze złotem. Ale generalnie ryzyko mamy zdecydowanie ograniczone. Zerknijmy tutaj, jak wygląda właśnie podział, o którym wspomniałem. Akcje, tutaj akcje są bardziej podzielone według tego wykresu, rejty, duże spółki, akcje spoza U S A i rynki wschodzące, ale generalnie no, trzeba jednak to potraktować jako pięćdziesięcioprocentowa ekspozycja na akcje. I proszę, zerknijmy bardzo uważnie na wykres stóp zwrotu tego portfela za okres czterdziestu lat. czterdzieści lat to jest mniej więcej okres jednego życia inwestycyjnego i widzimy, że w długim okresie portfel ten przyniósł stopę zwrotu znacznie lepszą niż krótko- i długoterminowe obligacje. Bardzo podobną do portfela składającego się w stu procentach z akcji. Tutaj kolor fioletowy to oczywiście portfel, o którym wspomniałem. Na zielono są zaznaczone akcje. Na nie wiem, czy to jest czerwony, czy bordowy kolor obligacje, a na niebiesko T-bills, czyli to są krótkoterminowe obligacje Stanów Zjednoczonych. W każdym razie widzimy, że w długim okresie ten portfel przyniósł lepszą stopę zwrotu niż obligacje, a podobną do, do portfela akcyjnego. Zwróćmy jednak uwagę, o ile bardziej wygładzony i stabilny jest zwrot z tego portfela w porównaniu do akcji. Ponadto to, o czym w sumie już wspomniałem, ekspozycja na trzy czy cztery klasy aktywów moim zdaniem e, przez takie czterdzieści lat da dużo spokojniejszą głowę niż opieranie się o jedną, a nawet taką ukochaną i ulubioną przez nas klasę aktywów. A na pewno tak było w moim, jest na pewno tak w moim przypadku. Zerknijmy jeszcze na szybko na portfel. No oczywiście przez tydzień nie może się zmienić nie wiadomo jak dużo, chociaż ostatni był akurat dosyć słaby na rynkach. Wyczerpałem do końca limit na I K E obligacje, ale zakup obligacji nastąpi jutro o dziewiątej rano, więc dzisiaj dwudziestego trzeciego lutego wieczorem widnieje jeszcze jako gotówka, ale to jest chwilowe. Dalej widzimy, jak się wygląda, jak zachowuje się, jak zachowują się elementy z I K E, Vanguard, F T S E All World, delikatny plus, iShares, E T F na rejty, spadek, Bitcoin, dalej przechodzimy, jest około dziesięć procent na plusie, a jeżeli chodzi o obligacje, no to tam kupony stabilnie rosną. Jest to na ten moment plus sześćdziesiąt złotych. Widzimy też, jak to wygląda w udziale, w posz-, jak wygląda udział poszczególnych aktywów na ten moment w portfelu. No i tutaj też wspomnę to, o czym odnośnie tego, co mówiłem ostatnio, że mamy za dużo akcji, za mało obligacji, tam ryzyko było zbyt duże. W tym momencie to już wygląda dużo lepiej, aczkolwiek nie jest to portfel docelowy. On będzie budowany nadal. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia za tydzień.